Jezus przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej, potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus, dając im następujące wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Oto słowo Pańskie.
Kochani, chciałbym, żebyśmy dzisiaj na podstawie tej Ewangelii popatrzyli na naszą codzienną pracę w szukaniu i znajdowaniu Boga, w szukaniu i znajdowaniu Jego woli. Mamy różne decyzje, które podejmujemy na co dzień, decyzje ważniejsze, takie, które nie wymagają czasem dużego zastanowienia się, ale co rusz jest jakaś ważna sprawa, szczególnie kiedy jesteśmy w posłudze, we wspólnocie, podejmujemy jakieś działanie, to pytamy się: Panie Boże, czy Ty tego chcesz, czy nie? Czy to jest Twoja wola, czy nie? Czy mam iść za tym, czy się wycofać? I, i takie rzeczy są co chwilę, które, o które pytamy Pana Boga. I myślę, że dzisiejsza Ewangelia też nas zatrzymuje, kiedy Pan Jezus wybiera dwunastu apostołów. Po modlitwie ma przed oczami tych dwunastu. Ta liczba była dużo większa, jego uczniów, i z tej liczby wybiera dwunastu. Nikt się, przynajmniej w Ewangeliach czy w Biblii, nie zatrzymuje, czy to był najlepszy wybór, czy to był wybór błędny. Na przykład nikt nie zadaje pytania, czy Pan Jezus się z Judaszem pomylił. Chociaż po owocach moglibyśmy powiedzieć, że się pomylił. Po owocach. Ale wiemy, że się nie pomylił. Dlatego ocenianie czegoś po owocach, chociaż powinniśmy oceniać po owocach, czasami bywa pochopne, bo możemy patrzeć, że owocem jest zdrada. A można na to spojrzeć inaczej, że owocem tego jest, że w gronie apostołów jest widoczny grzech. Owocem tego wyboru. I później Kościół Ten, ten wybór Pana Jezusa nosi i widzimy, jak Ewangelia się realizuje, że pasterze to nie są ludzie bez grzechu. To są ludzie, którzy też uciekają spod krzyża i też zdradzają. To jest, taki był wybór Pana Jezusa od początku i On to kontynuuje w historii Kościoła. Dlatego mówiąc po owocach, też trzeba dużej mądrości, czy to jest ten owoc, co ja widzę, czy to jest coś, coś szerzej. Natomiast Pan Jezus wybrał tych dwunastu po modlitwie. Może niektórzy byli obrażeni, że mnie nie wybrał, a tego wybrał. Podejmowanie decyzji, które, które pytam Ojca, pytam Boga, co chcesz, jak ma być. I za tym idę. I każda decyzja ma swoje konsekwencje. Ważne, żebyśmy pytali, zatrzymuję się i pytam o tę wolę Bożą. I jeżeli tylko mogę, też to weryfikuję, ale nieraz się możemy pomylić, a nieraz może być tak, że myślimy, że tu jest gdzieś błąd, ale tak naprawdę tego błędu nie ma, tylko realizujemy wolę Bożą. Sprawa jest trudna, natomiast jedno, co, co, co bierzemy z tej Ewangelii, to że Jezus podejmuje wybór, rozeznaje go i wybiera konkretnych ludzi, spośród których jest też zdrajca. I są ci, którzy uciekli, zaparli się. Zatem grono Pana Jezusa to nie jest grono ludzi idealnych. Zwiastowanie to nie jest grono ludzi idealnych. Posługa muzyczna to nie jest grono ludzi idealnych. Jezuici to też nie jest grono ludzi idealnych. I tak można patrzeć na, na każdą grupę. Episkopat to nie jest grono ludzi idealnych i tak dalej, i tak dalej. Bo tak Jezus wybiera i tak powołuje i On tak chce. Później Ewangelia pokazuje, że Jezus daje apostołom misję konkretną. I tutaj znowu jest trudna sprawa, dlatego że my się często, gdy zastanawiamy się nad misją, to myślimy sobie, jaką mamy podjąć misję i często patrzymy w takiej perspektywie na tę misję, w perspektywie wieczności. To znaczy, że jak już coś podejmiemy, to już najprawdopodobniej do końca życia będziemy to robili. I, i tak już na pewno będzie, że jak coś już biorę, to ktoś we wspólnocie zaczyna, podejmuje posługę chodzenia do więzienia, ma obawy, czy da radę, rozważa to, rozważa i już tak myśli, że to jest tak już do końca życia, bo jak już zacznie, to, to się... Do końca życia to jest małżeństwo. Tak, do końca życia to jest kapłaństwo, a i, a i tutaj niektórzy się wycofują w pewnym momencie i, i, i uciekają. Natomiast Jasno Ewangelia pokazuje, tak, Jezus daje apostołom konkretne wskazania, wskazania i mówi: nie idźcie do pogan, nie wstępujcie do żadnego miasteczka samarytańskiego, idźcie raczej do owiec z domu Izraela, które poginęły w domu Izraela. I to są bardzo wyraźne słowa, bardzo, bardzo wyraźne wskazanie, którego my raczej nie lubimy tak wyraźnego. Nie słuchamy Pana Jezusa tak mocno, żeby, żebyśmy usłyszeli: temu nie mów teraz Ewangelii. To jest naprawdę bardzo duże wyczucie duchowe, żeby, żeby móc tak zareagować. Że ksiądz na przykład pyta w sercu, nie pomagaj teraz tej osobie w spowiedzi, żeby tak usłyszeć. Znaczy usłyszeć, jeżeli tak jest. Nie chodzi o wymyślanie. Tylko bardzo precyzyjnie usłyszeć, co Bóg chce wobec tej osoby. Ponieważ logika nam podpowiada, idźcie i głoście. W porę i nie w porę. Każdemu. Bądź zawsze taki, który mów każdemu. Tymczasem mówimy każdemu, mówimy i potem ta osoba, mówimy, gdy ma zamknięte serce, a gdy jej serce się otwiera, to już wobec tego, co mówimy, ona ma już dość. Ona już nie chce tego słuchać. Posłucha raczej buddysty, żeby jej coś powiedział, bo coś tam może znajdzie. A jeżeli chodzi, ona już jest tak zmęczona naszym komunikatem, bo mówiliśmy tak dużo, gdy miała zamknięte serce, a teraz, gdy się serce otwiera, to jest uprzedzona do tego wszystkiego, co mówimy. I tutaj Pan Jezus też nie chce, żeby apostołowie marnowali czas, bo w kluczu przyjścia Pana Jezusa to jest marnowanie czasu na pogan, Samarytan, tylko Izrael miał objawienie, ma Biblię, żeby rozpoznać, że to jest Mesjasz. Nie poganie. I teraz do nich. Ale za chwilę Pan Jezus mówi do apostołów, do tych samych ludzi. Po zmartwychwstaniu mówi: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię każdemu stworzeniu. Można by powiedzieć, zmieniło się coś w Jezusie, ale to nie jest, że się w Jezusie zmieniło, tylko zmieniła się sytuacja. Inaczej jest, jak grupa ma czterdzieści osób, inaczej jak sto pięćdziesiąt. Inaczej jak jest większość małżeństw, inaczej jak jest, jak się dzieci rodzą, a inaczej jak są same single. To jest inna grupa. I w tej, i ta sama grupa może przechodzić etapy. I Pan Jezus będzie zapraszał w tym momencie do tego, a w tym momencie do tego. I to jest to rozpoznawanie woli Bożej. Oczywiście zawsze jest tak, że będą ludzie, którzy powiedzą, ale my zawsze byliśmy to i to.
Mogło tak być do tej pory. Ale dzisiaj co nam mówi Bóg? Dzisiaj po koronawirusie, dzisiaj przy tych zmianach, dzisiaj co nam mówi w zwiastowaniu, do czego nas dzisiaj zaprasza? To są pytania, które trzeba Bogu stawiać i sobie przed Bogiem, żeby na dzisiaj otrzymać odpowiedź. I znowu naszą bolączką jest to, że odpowiedź tę, którą będziemy słyszeli na dzisiaj, to już myślimy, myślimy, że to do końca życia, że to już na naszą wieczność, tutaj zwiastowanie zmiany nieodwracalne albo i w naszej posłudze. Nic z tych rzeczy. Cały czas pytać, szukać i znajdować wolę Bożą. Nieustannie w tych okolicznościach, w których jesteśmy, tak jak to robi Jezus. Raz powie komuś idź i daj świadectwo, innym razem mówi po uzdrowieniu idź i nie mów nikomu. Albo powiedz tylko kapłanom, ale ludziom nie mów. I to jest to słuchanie Pana Jezusa w tym momencie, co On do czego mnie teraz konkretnie zaprasza. A jest to o tyle ważne, że powodzenie spraw zależy od Boga, nie od nas. Bo to Bóg otwiera serce człowieka. To Bóg nam otwiera drogę. Bóg chce, żeby nas uczyć cierpliwości. On chciał, żeby w gronie apostołów był Judasz. Dla dobra apostołów. Żeby tego doświadczali. Żeby się uczyli miłosierdzia. Żeby zrozumieli, czym jest miłosierdzie. Żeby mówiąc o miłosierdziu, mieli to doświadczenie, które Pan Jezus miał na krzyżu, odrzucenia od swoich. Nie mieliby go, gdyby nie było Judasza. To byłaby tylko teoria. I teraz nie chodzi o usprawiedliwianie jakiegokolwiek grzechu, ale są rzeczy w naszym życiu, wobec których mówimy: Panie Jezu, czemu? Panie Jezu, po co? Czemu mi dajesz tą trudną osobę? Czemu ona jest we wspólnocie? Czemu jest w mojej rodzinie? Czemu tak długo czekam? Czemu ktoś się nie nawraca? Stawiamy Bogu przeróżne pytania, często widząc złe owoce. Tymczasem Jezus często nad nami pracuje. Sprawia, że to, to my się czegoś uczymy. Nasze serce mięknie, żeby być bardziej Boże i później na coś właściwie odpowiedzieć. Żeby potem dać nam odpowiedzialność za coś i w tej odpowiedzialności, którą Bóg nam daje, że nie jesteśmy twardzi, tak jak byliśmy do tej pory, bo się uczyliśmy miłosierdzia. Ale tak długo? No, widocznie ktoś był tak twardy, że tak długo się musiał uczyć i to jest różnie. Pokazuję to wszystko tak, tak z różnej strony, po to, żebyśmy zobaczyli, że Bóg wie, co robi. Wybór dwunastu nie jest błędem, ale można go też tak interpretować. Nie duchowo, ponieważ duchowo jest tak, że wola Boża jest najlepsza dla nas. To, co mówi Pan Jezus, jest dobre dla nas. I, i, i trzeba tak szukać, że dobro jest w Bogu.
I, i idźmy za tym, nawet jeśli wymaga to większej cierpliwości, czekania, trudu jakiegoś, bo to też ten czas jest też uświęcający i Bóg przez to nas chce doprowadzić do nieba. Dobrze, to tak różnych kilka, kilkanaście może nawet tych wątków, bo to jest, temat jest złożony, ale najważniejsze, żebyśmy szukali i znajdowali. Szukali i znajdowali wolę Bożą na dzisiaj, dla nas, dla rodziny, dla wspólnoty i dla naszego życia osobistego. Amen. Powstańmy teraz, żeby powierzyć Bogu. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.